Kuba Sito, witam i zapraszam na drugi odcinek programu Metropolia. Nie przez przypadek z jednej ze stacji pierwszej linii metra, bo właśnie dziś mówić będziemy o taborze podziemnej kolejki. O czym jeszcze? Inspiro w Warszawie.
Traktujemy ten pociąg jako szkoleniowy.
Kosmiczna lokomotywa w taborze metra.
Super, jak widać.
Jak to możliwe, że metro skręca?
Modyfikując ustawienie, możemy uzyskać dowolny promień skrętu.
Pasażerowie stołecznego metra doskonale wiedzą, że jego tabor tworzą dwa rodzaje wagonów z serii osiemdziesiąt jeden produkcji rosyjskiej i hiszpańskie Metropolis. Dziś poznamy ten trzeci, który właśnie przyjechał do Warszawy i przyjrzymy się jego produkcji od kuchni. dwudziestego pierwszego grudnia pod osłoną nocy przybył prosto z wiedeńskiej fabryki pierwszy skład Inspiro. Prototypowy pociąg pełnił będzie bardzo ważną szkoleniową rolę dla pracowników metra warszawskiego.
Wszystkie poprawki, które zostaną naniesione w ramach przygotowań do prezentacji tego pociągu, będą już później wyko- wykonywane również w ramach produkcji seryjnej.
Pierwszych dziesięć składów zostanie wyprodukowanych w wiedeńskich zakładach Siemensa. Kamera Metropolii również tam była, by pokazać ten skomplikowany proces od kuchni. Właśnie ta hala daje początek produkcji, tej właściwej produkcji wagonów dla stołecznego metra. Tutaj spawane są pudła stanowiące konstrukcję całego wagonu. Tutaj też są mierzone. Wszystko musi być dopięte na ostatni guzik. To praca precyzyjna. Wielkogabarytowe elementy są wymierzone co do milimetra.
Dann werden die Seitenwände eingebracht und mit diesem Gestell fixiert.
Do konstrukcji podwozia montowane są ściany wagonu oraz sufit. Tak zespawane pudła pociągu poddawane są licznym pomiarom sprawdzającym dokładnie wymiary oraz jakość spawów.
Und dann danach kommt das Dach. Alles zusammen wird zusammengespannt und,
Pomiary dokonywane są specjalistyczną metodą fotograficzną oraz przy pomocy czujników rozmieszczonych na całym szkielecie wagonu.
und danach wird es verschweißt. Ja? Jetzt sehen wir gerade die Messungen.
Kontrola jakości to postawa. Z hali montażowej pudło trafia do specjalistycznej lakierni. Tu wagony są malowane. I tu ciekawostka. Cały wagon jednym kolorem malowany jest w niespełna dwadzieścia minut. To się nazywa technologia dwudziestego pierwszego wieku. A tak Inspiro dla Warszawy wygląda w trakcie montażu nie tylko okablowania, którego jest ponad siedemdziesiąt kilometrów, również sprzętu elektronicznego. To, co charakteryzuje Inspiro, to energooszczędność, która wynika nie tylko z lekkiej konstrukcji, ale również z zastosowania nowoczesnych technologii.
Das Besondere an Dem Zug ist, dass wir hier eine L E D-Lichtleiste haben.
Jednym z ciekawszych rozwiązań jest oświetlenie pojazdu, który został wyposażony w energooszczędne listwy L E D.
Das heißt, es gibt keine, äh, Leuchtstoffröhren mehr, die man, äh, oft auswechseln muss.
Pozwoliło to wyeliminować prądożerne żarówki i halogeny.
Ähm, diese L E Ds, die L E Ds werden, äh, sehr stromsparend das Licht für die, äh, äh, U-Bahn-Benutzer in Warschau.
Jednocześnie wydłuży to czas użytkowania tego typu lamp. A na deser gotowy już pociąg i co istotne jego wnętrze, które po wrześniowych targach InnoTrans w Berlinie zmieniło się nie do poznania. Z centralnego punktu zniknęły charakterystyczne drzewka z monitorami. Efekt? Dużo więcej przestrzeni, którą potęguje fakt, że Inspiro jest jednoprzestrzenne.
Uzyskaliśmy więcej miejsca dla osób, które będą stały podczas jazdy, a także optycznie mamy wrażenie ogromnej przestrzeni, długości pociągu. I taki efekt chcieliśmy osiągnąć, taki efekt był też oczekiwany przez naszego klienta.
Teraz już tylko czekać na pierwsze testy pasażerskie. Nie nastąpią szybko ze względu na skomplikowany proces homologacyjny, ale cierpliwość popłaci. W programie METROpolia przenosimy się na stację techniczno-postojową na Kabata, która ma nowy nabytek. To lokomotywa manewrowa L M czterysta o numerze seryjnym zero jeden. Oznacza to, że to pierwszy taki model nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Nowy nabytek zaskakuje przede wszystkim kosmicznym kształtem. To jednak nie kwestia mody, a wymóg bezpieczeństwa, który Metro Warszawskie przedstawiło konstruktorom pracującym w stargardzkich zakładach przemysłu szynowego. Konstrukcja lokomotywy zapewnia maszyniście dobrą widoczność, bo przecież musi się ona sprawdzać w konkretnych realiach.
Jest to lokomotywa manewrowa przeznaczona do e, manewrów, czyli przestawiania pociągów metra na stacji techniczno-postojowej Kabaty. Do napędu tej lokomotywy służy silnik spalinowy o mocy około czterystu kilowatów.
Moc to jednak nie wszystko. Hydrostatyczny napęd najnowszej generacji jest ekologiczny. Silnik spełnia najsurowsze normy czystości spalin. O innych użytecznościach nie sposób nie wspomnieć.
Wszystko jest potrzebne.
Lokomotywa wyposażona jest między innymi w urządzenia przeciwpoślizgowe, smarowanie obrzeży kół, komputer pokładowy i, co bardzo istotne, sprzęg automatyczny współgrający ze wszystkimi typami pociągów eksploatowanych przez metro, w tym również Inspiro.
Wszystko gra, wszystko widzimy na monitorze, jak doczepiamy, jak dojeżdżamy, także jest bardzo dobrze.
Pozostaje życzyć owocnej służby w metrze warszawskim.
W poprzednim odcinku programu METROpolia obiecaliśmy Państwu wizytę w tunelu i w nim jesteśmy. Gwarantuję, że praca przy minus jedenastu stopniach do najprzyjemniejszych nie należy. Niemniej prace trwają, bo trzeba zdążyć na czas. A w dzisiejszym programie zdradzimy Państwu pewną ciekawostkę, mianowicie jak to się dzieje, że tunel zakręca, skoro wszystkie pierścienie są takie same. Dowody tej tezy znaleźliśmy w fabryce tunelu metra. Każdy wyprodukowany tam pierścień ma jednakową średnicę sześć i pół metra. Składa się z sześciu elementów, pięciu podstawowych i jednego klucza. To właśnie w nim, mimo że jest najmniejszy, tkwi tajemnica.
Wszystko tak naprawdę zależy od tego, w jakiej kolejności poszczególne elementy zostaną na okręgu e, ustawione. Proszę zobaczyć, jeśli, jeśli, uzys- jeśli ułożymy koło siebie elementy oznaczone e, literą A, uzyskujemy odpowiednią krzywiznę, a modyfikując ustawienie możemy uzyskać dowolny promień skrętu. Tunel maksymalnie ciasno może zakręcić o dziewięćdziesiąt stopni na odległości stu pięćdziesięciu metrów.
To taka kostka Rubika w gigantycznej odsłonie. Jeden pierścień waży aż dwadzieścia ton. Poszczególne elementy układane są przez tarczę T B M w odpowiedniej kolejności. Tu nie ma miejsca na błędy. Każdy ruch w dół, górę, prawo czy lewo jest precyzyjnie zaplanowany, ale to już temat na oddzielną historię. Dla ciekawskich dodam, że tarcze T B M muszą ułożyć w sumie aż siedem tysięcy pierścieni składających się w sumie z ponad czterdziestu dwóch tysięcy elementów, które złożą się na centralny odcinek drugiej linii metra. Na tym kończymy dzisiejszy program, a wszystkim zainteresowanym budową centralnego odcinka drugiej linii metra przypominamy, że na skrzyżowaniu Marszałkowskiej i Świętokrzyskiej działa punkt informacyjny codziennie między godziną dziesiątą a dziewiętnastą. Można tutaj przyjść, otrzymać sporo informacji oraz obejrzeć na przykład makiety i wizualizacje, między innymi te, o których mówiliśmy w dzisiejszym programie. Kuba Sito, do zobaczenia za miesiąc.
Projekt drugiej linii metra współfinansowany jest przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko.